Znany Lekarz jest serwisem, który bardzo ułatwia pracę lekarzom i przede wszystkim pacjentom pomaga dobrać lekarza w zależności od problemu, jaki mają. Bardzo łatwo jest znaleźć w opiniach pacjentów, kto z jakim problemem do kogo może się zgłosić. Myślę, że to jest bardzo wygodne i dla nas, i dla pacjentów, bo od razu grupa, która do nas trafia, jest właściwie ukierunkowana.
Znany Lekarz ułatwia dostęp pacjentów, nawet tych, których poznałem i leczyłem ponad naście lat temu. I z racji zmiany miejsca praktykowania i oni stracili kontakt do mnie i ja niestety straciłem kontakt do nich, ale znajdują mnie i powracają.
Cenię sobie współpracę z serwisem Znany Lekarz ze względu na możliwość przekazywania sobie wzajemnie opinii przez pacjentów, co myślę, że ułatwia im trafienie do wybranego lekarza czy do określonego specjalisty.
Kalendarz wpłynął bardzo dobrze na działalność mojego gabinetu. Jest to dużo większy porządek. Pacjentki wymieniają się opiniami, mogą przeczytać o danym lekarzu, zanim skorzystają z jego usług. Dla mnie to wpłynęło naprawdę bardzo dobrze.
Pierwszy pacjent umówił się parę dni po uruchomieniu kalendarza.
Kalendarz online daje możliwość pacjentom w każdym momencie dowolnym przez internet zalogowania się, umówienia na wizytę. Taka wizyta może być również czyimś prezentem, a niezapowiedziana dla osób, które są niezdecydowane. Oceniam to bardzo pozytywnie.
W kalendarzu cenię sobie to, że znacznie ułatwia kontakt lekarza z pacjentem. Właściwie jest mniej telefonów, a więcej jest rejestracji internetowych, także to ułatwia znacznie.
Współpraca z serwisem ZnanyLekarz.pl myślę, że jest jedną z najlepszych rzeczy, jakie może zrobić nowy gabinet lub taki, który chce się rozwijać. U mnie to sprawdziło się w 100%.
Ze współpracy ze Znanym Lekarzem jestem bardzo zadowolona, ze względu na to, że wszystko odbywa się szybko, prosto, jest bardzo dobry kontakt. Zawsze kiedy potrzebowałam jakiejś pomocy, typu na przykład jak obsłużyć kalendarz online lub zaznaczyć, że ta wizyta jest zajęta, to zawsze taką odpowiedź uzyskałam.